Dysocjacja jonowa stopniowa kwasu siarkowego cztery, czyli H dwa S O trzy. Tak jak wskazuje nazwa tego kwasu, siarka, czyli atom centralny, jest tutaj na czwartym stopniu utlenienia. Oznacza to, że tworzy ona cztery wiązania z innymi atomami. W tym przypadku są to dwa wiązania pojedyncze z dwoma grupami O H, a dokładniej z dwoma atomami tlenu z tej grupy oraz jedno wiązanie podwójne z tlenem. Ilość stopni dysocjacji danego kwasu zależna jest od ilości atomów wodoru znajdujących się w jego cząsteczce. Ponieważ mamy tutaj dwa atomy wodoru, to będziemy mieć również dwa stopnie dysocjacji H dwa S O trzy. W pierwszym etapie dysocjacji kwasu siarkowego cztery obojętna cząsteczka tego kwasu ulega dysocjacji, czyli rozpadowi pod wpływem wody. Zostaje oderwany atom wodoru w postaci jonu H plus, czyli kationu. W efekcie tego musi powstać anion, który będzie zawierał wszystkie pozostałe elementy tej cząsteczki. Czyli jeżeli mamy tutaj obojętną cząsteczkę H dwa S O trzy i zabierzemy z niej jeden wodór, to zostanie nam H S O trzy. Natomiast zabraliśmy już wodór z tej cząsteczki w postaci kationu, czyli jonu dodatniego, zatem to, co zostanie, musi być jonem ujemnym. Czyli będzie to H S O trzy minus, czyli jon wodorosiarczanowy cztery. W drugim etapie dysocjacji ten jon, który powstał, czyli jon wodorosiarczanowy cztery, znajduje się po lewej stronie równania i on ulega dalszej dysocjacji. Znowu dochodzi do oderwania od niego atomu wodoru w postaci kationu, czyli jeżeli oderwiemy od cząsteczki kolejny atom wodoru, to zostanie nam S O trzy i właśnie ile minus, ponieważ już tutaj oderwaliśmy kolejny atom, drugi atom wodoru i skoro oderwaliśmy w sumie dwa atomy wodoru w obu stopniach dysocjacji, to będzie to jon siarczanowy cztery, czyli S O trzy dwa minus. Skoro mam już zapisane oba stopnie dysocjacji H dwa S O trzy, to teraz sumuję lewe i prawe strony tych równań i zapiszę jako jedno równanie. Czyli po lewej stronie mamy H dwa S O trzy i H S O trzy minus, czyli tutaj H dwa S O trzy i H S O trzy minus. Natomiast po prawej stronie tych równań mamy H S O trzy minus plus S O trzy dwa minus plus H plus plus H plus. Czyli H S O trzy minus plus S O trzy dwa minus plus H plus plus H plus. Teraz wykreślę wszystkie elementy równania, które znajdują się po obu stronach, czyli się powtarzają. I jest to jon wodorosiarczanowy cztery, czyli H S O trzy minus. On się powtarza zarówno z lewej, jak i z prawej strony równania. Po wykreśleniu anionów wodorosiarczanowych cztery zostaje nam po lewej stronie H dwa S O trzy, natomiast po prawej dwa H plus plus S O trzy dwa minus. I to jest zapis sumaryczny dysocjacji kwasu H dwa S O trzy.